Pamiętacie, jak apostoł Paweł w trzecim rozdziale rozpoznał ich problem, czy przedstawił ich problem. Mówi trzeci rozdział, trzeci werset. Czy aż tak nierozumni jesteście? Rozpoczęliście w duchu, a teraz na ciele kończycie. Nie? Nawrócili się do Jezusa Chrystusa, nastąpiło u nich nowe narodzenie, przebaczenie grzechów i tak dalej, i tak dalej. Zostali zbawieni. Doświadczyli też mocy Ducha Świętego. Drugi werset o tym pokazuje i czwarty zresztą również. I potem przez fałszywych nauczycieli weszli w tę herezję, w fałszywą naukę, że sama wiara w Jezusa Chrystusa to jest za mało, żeby być zbawionym, że trzeba teraz dać się obrzezać i wejść w przestrzeganie całego prawa mojżeszowego. Nie? Paweł to podsumował jako życie według ciała. Zobaczcie, rozpoczęliście w duchu, życie przez wiarę to jest właśnie życie w mocy Ducha Świętego i w posłuszeństwie Bogu. Życie pod prawem mojżeszowym, czyli najpierw teologia się, można powiedzieć, zmienia, czyli myślenie się zmienia, to jest wejście w życie według ciała. I zobaczcie, kiedy mamy później już ten obszar, gdzie my jesteśmy, czyli piąty rozdział, gdzie zaczyna mówić o życiu kościelnym, już zostawia te teologiczne spory, to zobaczcie, jaki jest owoc tamtego teologicznego przemienienia ich. Żyli według ducha, żyli przez wiarę, przez zaufanie Chrystusowi, a teraz żyją według prawa, żyją na podstawie swoich uczynków. Jaki jest efekt? Efektem są kłótnie w kościele. Efektem jest żarcie się w kościele. Mówiliśmy o niepokoju, czytając, poszerzając to z listu Jakuba. I zobaczcie, że takie dwa jak gdyby obrazy. Najpierw przeczytaliśmy te uczynki ciała, które są związane z fałszywą teologią, że na zbawienie trzeba sobie zasłużyć, to taki będzie efekt twojego życia. A zaraz obok, już nie będziemy tych uczynków ciała czytać, żeby was nie katować za dużo, zaraz obok jest owoc Ducha Świętego. Czyli tak jak tam było przeciwstawienie ciała i ducha. Wiary, nie, tutaj by trzeba powiedzieć ciała i ducha, czyli uczynków i życia przez wiarę, przez zaufanie. Tak tu koło siebie mamy uczynki ciała i tam największa grupa to są te takie rzeczy występujące przeciwko zgodnej wspólnocie w Chrystusie. Tych grzechów społecznych jest tam połowa. No a Z tym skontrastowany jest owoc ducha. Przeczytajmy, to jest 22 werset. Owocem zaś ducha są. Chyba sprawdźmy, czy są, bo już mi się... Jest, no, tak też myślałem, bo tu nie pasuje. Owocem zaś ducha jest, powinno być. No i rzeczywiście w tekście greckim jest też jest. Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, wstrzemięźliwość. Przeciwko takim nie ma zakonu. Nie? Zobaczcie, że tam są grzechy ciała, postępowanie ciała, przeciwko nim niby jest zakon, ale nieskuteczny z powodu słabości grzechu, jak apostoł Paweł mówi w liście do Rzymian na przykład. A przeciwieństwem tego jest życie przez wiarę, życie w mocy Ducha Świętego i tego efektem będą te cechy, owoc Ducha Świętego. I mówiliśmy, że tu nie chodzi o to, żeby te cechy gdzieś pojawiały się tak, powiedzmy, chaotycznie i niezależnie od siebie, tylko że to jest życie skoncentrowane na Chrystusie, życie przemieniania się na obraz, na podobieństwo Chrystusa. Czyli te wszystkie cechy w chrześcijaninie powinny harmonijnie się rozwijać. Ale, tak jak obiecałem, przeanalizujmy każdą z nich. Na początku jest miłość, to dość proste słowo. Zapewne tu jest agape, tu tak, <clears throat> nie ma co do tego wątpliwości. Agape to jest, tam mówiłem, że są trzy rodzaje słowa, które się często tłumaczy jako miłość. Miłość jako związek seksualny, to jest to eros. Później fileo to jest taki związek przyjaźni, który też niekiedy po angielsku to cały czas oni tam kochają coś, nie? Albo love coś, albo like coś i to im się, że tak powiem, zmieni, znaczy przemiennie jest używane. No i najwyższy rodzaj takiej miłości, która po pierwsze szuka dobra drugiej strony i po drugie jest gotowa do poświęcenia, nawet poświęcenia swojego życia. Taką miłość Bóg nam okazał, posyłając swego Syna za nasze grzechy. Także przy miłości nie będziemy się długo zatrzymywać. Przejdźmy dalej. Co mamy po miłości? Radość.
Chara, to słowo jest i to znaczy radość.
To jest to samo słowo albo ten sam korzeń słowotwórczy, który jest użyty w liście do Filipian. Jak apostoł Paweł powtarza wielokrotnie, żeby się radować, to jest właśnie z tego samego źródła.
Mamy reminiscencję, bo pamiętamy list do Filipian, do kościoła, który Paweł najlepiej, można powiedzieć, znał, to niedobre słowo, najbardziej się przyjaźnił, najbardziej lubił kościół właśnie chrześcijan w Filipi. Od nich też brał pieniądze, co było dowodem wielkiego wzajemnego zaufania. I tamten list zawiera najwięcej nakazów: radujcie się. Widzimy, że i do Galacjan, choć nie tak szeroko jak do <clears throat> tych w Filipi, jednak też mówi o radości. Co dalej?
A następne słowo to pokój, irini.
Imię Irena.
I to słowo w standardowym znaczeniu ma szerokie znaczenie, tak jak w polskim, i to jest również odpowiednik hebrajskiego shalom.
Czyli pokój jest zaprzeczeniem wojny, nie? Tak można by pokazać. To list do Rzymian też to jasno pokazuje, że byliśmy kiedyś wrogami Boga, a teraz w Chrystusie uzyskaliśmy, mamy pokój z Bogiem. Pokój z Bogiem, czyli nie zagraża nam żaden atak, ani podstępny, ani jawny. Mamy pokój, spokojne sumienie, brak niepokoju, nie? Tu wtedy, bo pokój wojna albo pokój, niepokój rozumiany jako strach, że brak strachu w życiu.
Następne słowo makrothymia i to słowo oznacza cierpliwość lub wytrzymałość, czyli w pierwszym sensie to stan pokoju w oczekiwaniu na wynik czegoś, a w drugim zdolność wytrzymania pod presją albo gdy człowiek jest obiektem prowokacji. A słowo samo składa się z dwóch części. Makros to znaczy długi, odległy, daleki i thema to jest ofiara w sensie rytualnym, czyli dlatego w angielskim jest takie słowo long suffering, wytrzymałość na długi czas. To jest dosyć dobre tłumaczenie.
No to ciekawa ta analiza. Myślę, że to, bo to ona jest cierpliwość, nie? Ale tu rzeczywiście cierpliwość w polskim też jest powiązane z cierpieniem, bo tu o to chodzi, że to jest zdolność, długotrwała zdolność do znoszenia cierpienia. I to cierpienia, tak jak powiedziałeś, w tym sensie ofiara, czyli to jest sensowne cierpienie, nie? Czyli dla jakiejś wartości, dla czyjegoś dobra, no tu z agape to jest ewidentnie związek z tą miłością, która jest gotowa do ofiary, która jest gotowa do poświęcenia. Ale warto pamiętać, że cierpliwość, na przykład rodzice dzieciom muszą Okazywać cierpliwość, nie? Bo liczą, że kiedyś to dziecko zmądrzeje, że kiedyś wyrośnie z głupoty, czy tam no, pozbędzie się głupoty, albo pomożemy dokładnie pozbyć się mu głupoty i żyjemy, cierpimy z jego powodu z nadzieją, że kiedyś to wyda owoc, nie? Czyli to jest takie znoszenie przeciwności w celu. Tak bym tę cierpliwość definiował. Łagodność następna.
A to słowo w greckim to jest Christotis, co oznacza dobroć, uprzejmość, hojność albo prawość moralna. I to słowo może być zastosowane zarówno do człowieka, jak i do Boga samego. I to wywodzi się od przymiotnika Christos, co znaczy prawy moralny, ale to słowo nie powinno być mylone z Christos, które oznacza namaszczony, albo Chrystus, bo jest inaczej pisane to słowo, to nie jest ten sam korzeń słowotwórczy.
Czyli tylko podobieństwo w wymowie jest, ale całkowicie różne znaczenie i różne źródło słów, rozumiem.
Tak.
Ciekawe jest, że obok jest dobroć, przynajmniej po polsku. Tu jest jako, ja mam uprzejmość, to w ogóle to nie pasuje nijak. I zaraz jest dobroć. Osobiście, jeśli bym miał wybierać to znaczenie, to bym poszedł w kierunku tej prawości moralnej tutaj. Bo jeśli by były dwa te słowa koło siebie, takie to dobroć, nie? Że człowiek jest dobry dla innych, no to by byłoby powtórzenie, jakaś nie, jak gdyby zła ekonomia języka, nie? Bóg tu bardzo precyzyjnie dobrał te słowa, także nie wiedziałem, że to słowo ma też ta dobroć, łagodność, że ona oznacza też taką prawość moralną. Jest takie słowo, które bardzo trudno przetłumaczyć na język polski. Integrity, mówi się, że ktoś jest man of integrity. To jest bardzo powszechne słowo w angielskim, kiedy opisujemy jakichś tam wielkich, szlachetnych ludzi. O, chyba szlachetny. To by było najlepsze po polsku, nie? Zwykle się to tłumaczy prawy, uczciwy, ale chyba szlachetny byłoby najbliższe. I rozumiem, że w tym słowie opisujący tę część owocu ducha, to jest jako jedno z takich podstawowych znaczeń tego słowa.
Myślę, że angielskie słowo integrity, man of integrity bardzo by pasowało w tym kontekście.
Warto sobie to gdzieś zaznaczyć, bo tego nie będziemy wiedzieli. To ani interlinear nam nie da, to dopiero takie no, sprawdzenie słownikowe znaczenia tego słowa. No i dalej mamy tę dobroć, tak? Jak to jest po grecku?
Tak.
A tutaj właśnie to słowo następne wywodzi się od przymiotnika agathos, czyli dobry. A ta druga część tego słowa, bo samo to słowo się wymawia agathosini, to jest po prostu taki przyrostek dodany, to sini, który jest używany do tworzenia abstrakcyjnych pojęć od przymiotnika albo rzeczownika, tak jak w polskim wolny, wolność, hojny, hojność i tak dalej. Więc to jest po prostu dobroć, takie słowo w sensie najbardziej podstawowym.
Ogólnie szuka dobra, a nie zła. Tu pozdrawiamy też wszystkie Agaty, czyli wiemy już, co znaczy Irena, wiemy, co znaczy Agata. No, bardzo ciekawe odkrycia. Agata, czyli dobra. W tym kontekście, jak koło siebie jest ta prawość, bo takśmy ją przetłumaczyli, i teraz dobroć, to to daje większą ekonomię, czyli lepsze, wiecie, przekazanie w mniejszej ilości słów, większej treści, jakby dobroć i dobroć, czy taka, jak to w angielskim, bo ja mam na przykład tu w tym moim tłumaczeniu kindness i goodness, no to są <laughs> bardzo bliskoznaczne, a tu myślę, że jest głębsza treść, że tu jest taka właśnie prawość moralna, czyli że wszystkie cechy życia i dziedziny życia są ześrodkowane na Bożych zasadach, skupione, że Boże normy sprawiedliwości i tego, co dobre, cechują moje postępowanie. A druga to jest taka postawa szukania dobra u kogoś, nie? Znaczy dla kogoś. Pistis, no to tu proste, nie? Znaczy, no zwykłe to słowo w liście do Hebrajczyków.
Sprawdźmy słowo wiara.
Chociaż mówię, tu jest kwestionowane przez niektórych autorstwo apostoła Pawła, ale niekiedy się też na tym łapie, że tak mi przypomina to styl i myśl apostoła Pawła.
Zgoda.
Mówisz o którym wersecie? A wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Zaufanie, nie? Tak, bo wiara, no to się komuś kojarzy z zespołem dogmatów, nie? Jakiej wiary jesteś, nie, to nie chodzi o to, że tam lewo czy prawo sławnej, tylko jest to zaufanie, postawa ufania Bogu i Jego Słowu. Tu polecam szczególnie list do Filadelfii w trzecim rozdziale Apokalipsy. Tam jest właśnie Kościół pochwalony za to, że nie zaparł się imienia i jest wierny Słowu. Czyli zaufanie Jezusowi oznacza jednocześnie wierność Jego Słowu. Nie można powiedzieć, że ufam Jezusowi, ale lekceważę Jego Słowo. Nie? To jest po prostu kłamstwo.
Dalej, już 23 werset. O, teraz
Dalej mamy praotis, czyli skromność, pokora, cichość, albo zdolność do nieprzywiązywania zbyt wielkiej wagi do własnej ważności czy znaczenia. Tutaj można by sprawdzić zastosowanie tego słowa w drugim liście do Tymoteusza 2:25.
drugi Tymoteusz, już szukamy. <clears throat> 2:25. Już czytam. Napominający z łagodnością. Rozumiem, że tu jest ta łagodność.
Tak.
Napominający z łagodnością krnąbrnych w nadziei, że Bóg przywiedzie ich kiedyś do upamiętania i do poznania prawdy i że wyzwolą się z sideł diabła, który ich zmusza do pełnienia swojej woli. No, tu kolejny werset do naszej dyskusji o diable z początku.
Czyli
Ale rzeczywiście po polsku jest łagodność, ale to, co powiedziałeś, to słowo niesie całkiem inny, bo łagodność to jest, że miękko, nie?
tak.
Nie ostro, tylko miękko. Tak się rozumie po polsku łagodność. A tu jest bardziej nie z pozycji wywyższania się, czy nie podkreślania swego autorytetu, nie szukania swego. Nie? Tak rozumiem to słowo, które opisałeś przed chwilą.
Skromność, pokora w tym sensie, że Ewangelia, którą niesiemy, nie od nas pochodzi, tylko my jesteśmy posłannikami, a autorem jest Chrystus.
Pokora chyba by było tu najbliższe. Nie łagodność, tylko pokora. To widzicie, że takie wgryzienie się w... Oczywiście wy możecie dojść do nieco innych wniosków, ale przynajmniej próbujcie, przynajmniej szukajcie tego głębszego znaczenia, bo tłumacz, mając słowo dość bogate znaczeniowo, musi wybrać jakąś lekcję, która mu najbardziej do kontekstu pasuje, a często jest tak, że zrobi tak jeden, a reszta powtarza. Nie? Jeden da łagodność, no to wszyscy lecą łagodność, nie?
Gdańsk jest cichość.
Cichość, nie? A tu pokora właśnie, nie? Że ja muszę pamiętać, że ja też jestem grzesznikiem, że ja też jestem tylko człowiekiem, że ja też się mogę mylić, ale kiedy go napominam, bo tu jest kontekst napominania, sprawdzaliśmy w liście do Tymoteusza, to muszę pamiętać, że nie napominam kogoś dlatego, że mi się tak wydaje, albo że ja sobie jakąś normę wymyśliłem, tylko ja realizuję misję od Boga. Ale muszę pamiętać, że to nie jest moja misja, czyli nie ja wymyśliłem, nie ja jestem autorem napomnienia, ja jestem tylko narzędziem. Czyli tak bym to rozumiał, skromność, pokora. Mhm.
Jeszcze w pierwszym liście Piotra 3:15, ja będę czytał z Biblii Gdańskiej. Bądźcie zawsze gotowi ku daniu odpowiedzi każdemu domagającemu się od was rachunku o tej nadziei, która jest w was z cichością i z bojaźnią. Czyli to pierwsze słowo z cichością, można by powiedzieć z pokorą. Czyli w podobnym duchu Piotr wypowiada się, co Paweł w drugim liście.
A widać, że mamy jakichś przeciwników, którzy walczą z nami i teraz my, kiedy dyskutujemy z nimi, powinniśmy zachowywać pokorę, chyba to jest najlepsze słowo, pamiętając, że i my byliśmy kiedyś wrogami Boga i że my nie jesteśmy jakościowo lepsi od tych ludzi. Choć dzisiaj oni reprezentują stronę ciemności, to mają taką samą szansę jak my kiedyś daną przez Chrystusa, żeby przejść na jasną stronę mocy. Mhm. Bardzo, bardzo dziękuję ci za to, bo przynajmniej mi to bardzo poszerza, bo ta łagodność to mi tak nie pasowała, bo by to oznaczało, że zawsze musisz być miękki.
I ostatnie słowo.
No a patrzę na Chrystusa i on nie jest miękki, no. Twardy jest. Dupy skopać potrafi, nie? No to jak ja, i gdzie tu łagodność, nie? No już teraz rozumiem, no. Dzięki. To ostatnie słowo jest też oczywiście bardzo ciekawe i źle tłumaczone zwykle, no. To już jedziemy.
To, co mi się udało znaleźć, to słowo brzmi engratia i to znaczy samokontrola, opanowanie, czyli zdolność pohamowania emocji, odruchów czy żądz.
Samokontrola to jest... Mhm. Nie dał nam Bóg. Pamiętacie, to tam u Tymoteusza też jest to słowo i tak domniemuję, że jest to samo słowo, możemy sprawdzić, który to jest. Drugi Tymoteusz 1:7. Słucham? Albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, lecz mocy i miłości i powściągliwości, nie? Bo powściągliwość to znaczy taka, jak stoicyzm trochę, nie? Że stoicy i epikurejcy, no, tym się różnili, że stoicy mówili, że nie należy wyrażać emocji, czyli ani się nie cieszyć, ani się nie smucić, tylko wszystko tak z boku traktować jak taki widz. No, a epikurejczycy mówią, miej serce i patrzaj w serce. Co prawda to romantycy powiedzieli, no ale mniej więcej to te dwa ze sobą takie kierunki postaw walczą tak samo. A tutaj jest troszeczkę coś innego. A, tu jest inne w Tymoteuszu.
W Tymoteuszu jest inne. Słowo jest sofronismos,
I co ono znaczy? Możesz sprawdzić tak na szybko.
czyli samodyscyplina.
Ale to samo. Czyli widać, że mamy dwa słowa o bardzo podobnym znaczeniu, nie? Ale zobaczcie, że oba te słowa są źle tłumaczone. Zarówno w liście do Galacjan, tu mamy, jak mamy po polsku, wstrzemięźliwość. Wstrzemięźliwość to bardziej z jakąś taką ostrożnością, jakimś takim ograniczaniem siebie, nie? Że coś takiego, nie? A tu to jest zwykłe, proste słowo. Samokontrola, czyli opanowanie uczuć, zmysłów i pożądań. Tak rozumiem. Czyli mamy więc te przeróżne grzechy ciała czy uczynki ciała i tak jak mówiłem, szatanowi zależy tylko na tym, żebyś w jednym poległ. Nie musisz we wszystkich. Nie? Tam jest lista kilkunastu rzeczy, nie musisz wszystkim. Nie musisz być i pijakiem, i seksoholikiem, i jakimś tam zabójcą, zawistnikiem i tak dalej. Wystarczy jedną z tych rzeczy, że będziesz robił. <clears throat> A już cel diabła zostanie zrealizowany w twoim życiu, nawet jeśli jesteś chrześcijaninem. Mówię o tym, że twoje życie nie wyda owocu, będziesz szkodził ciału Chrystusa, będziesz szkodził świadectwu o Jezusie Chrystusie. Z kolei owoc ducha jest jeden, a ma wiele przejawów. I myślę, że żeby to nie popaść w jakąś przesadę, to trzeba patrzeć na Jezusa, bo my przemieniamy się na obraz i podobieństwo Jezusa. Czyli kiedy czytamy o owocu Ducha Świętego, to musimy widzieć charakter Jezusa. Charakter Jezusa przede wszystkim poznajemy z kart Ewangelii, kiedy widzimy Jezusa opisanego w działaniu, w słowach i tak dalej.